Mamy dzisiaj ostatni dzień naszych mistrzostw Polski w tenisie. Trwają finały, finały singla dziewczyn, jak i singla chłopaków. Jeśli chodzi o podsumowanie mistrzostw, było to osiem ciężkich dni, czy nawet, nawet dziesięć, licząc z meczami treningowymi. Zagrało u nas ponad stu dwudziestu zawodników z całej Polski, taka ścisła czołówka z całej Polski. Zdecydowana większość meczy była na bardzo wysokim poziomie sportowym. Mam nadzieję, no myślę, jestem wręcz pewien, że udało nam się organizacyjnie podołać tym trudnym wymaganiom, jakie w okresie pandemii na nas były nałożone. Także z zachowaniem dystansu społecznego, a jednak z pełnym poziomem sportowym te mistrzostwa się odbyły. Także jesteśmy bardzo szczęśliwi, ale trochę zmęczeni organizacją i tym wszystkim, co się u nas działo. Jeśli chodzi o występy naszych pszczyńskich zawodników, w, w turnieju głównym wystąpiło trzech zawodników. Weronika Domańska, Bartek Miszczak i Antek Pękała. Najlepiej poszło Weronice. Weronika zdobyła brązowy medal w rozgrywkach deblowych oraz osiągnęła ćwierćfinał w singlu dziewczyn. Tutaj trzeba przypomnieć, że w meczu o medal Weronika po wygranym pierwszym secie, w drugim secie wygrywała pięć cztery, wygrywała sześć pięć. Doszło do tiebreaku, w którym wygrywała już cztery zero, ale jednak lepsza okazała się przeciwniczka z Bytomia, Oliwka Belger, także dlatego zakończyło się na ćwierćfinale w singlu.